Zaczynamy kontynuację wątku, który rozpoczęliśmy w ubiegłym tygodniu podczas naszego programu Lato na Bogato o defibrylatorach, które...
Trudne słowo.
Tak, ale już po ubiegłym tygodniu nie mam z nim problemu. Defibrylatory pojawiły się w pociągach, można z nich skorzystać.
A to dowód na to, że również koleje śląskie zwracają baczną uwagę na pierwszą pomoc.
Zdecydowanie tak. Koleje śląskie zwracają przede wszystkim uwagę na pasażerów, bo to jest najważniejsze. My zawsze to tak sobie tłumaczymy, rozmawiając jako pracownicy kolei, że puste pociągi nie miałyby absolutnie żadnego sensu, prawda? Więc podstawą jest pasażer, zadowolony pasażer i taki pasażer, który będzie czuł się komfortowo i bezpiecznie. No i stąd pomysł już jakiś czas temu, żeby wyposażyć nasz tabor, czyli pociągi Kolei Śląskich, w taki przenośny defibrylator niewielkich rozmiarów, który faktycznie może uratować ludzkie życie.
A powiedzmy szczerze, że tych pociągów Kolei Śląskich tutaj po torach województwa śląskiego naprawdę, mówiąc kolokwialnie, na Śląsku by pewnie jak ktoś powiedział, śmiga sporo. Macie naprawdę wiele połączeń. Tymi pociągami codziennie podróżują dziesiątki tysięcy osób. Zdarzają się pewne sytuacje, kiedy tego defibrylatora trzeba użyć.
Drodzy Państwo, no taka sytuacja gdzieś chociażby, tak? Odpukać oczywiście, bo my życzymy wszystkim zdrowia, ale mamy temperatury tropikalne w naszym kraju coraz częściej. Zdarza się, że młodsze osoby nie czują się zbyt dobrze, a tym bardziej seniorzy, starsi pasażerowie, tak? W przypadku, kiedy ktoś zasłabnie, kiedy zdarzy się sytuacja niespodziewana, zagrażająca życiu, to taki defibrylator naprawdę, mówiąc kolokwialnie, robi robotę. Bo to jest niewielka skrzyneczka, której może użyć nasz personel pokładowy, ale tego urządzenia mogą też używać pod nadzorem naszego personelu pasażerowie, bo to jest defibrylator przenośny. Mała skrzynka, którą wyciągamy z pociągu i możemy pomóc pasażerowi albo w środku, w składzie, w pociągu, albo też na zewnątrz, wynosząc tą skrzynkę na stację, na przystanek. Co ważne, ten defibrylator do nas mówi i wydaje polecenia, więc w sytuacji takiej typowo kryzysowej, kiedy działamy automatycznie pod wpływem stresu, my jesteśmy nawigowani głosem lektora, który nas prowadzi i mówi po kolei, jakie czynności należy wykonywać. I to chyba, myślę, jest dość istotne.
Tutaj to już padło. Tutaj wszyscy rozumiemy doskonale, że obsługa pociągu również potrafi udzielić pierwszej pomocy.
Zdecydowanie tak. Nasi pracownicy nie tylko w momencie, kiedy są kwalifikowani do przyjęcia do pracy, kiedy są przyjmowani do Kolei Śląskich, ale regularnie są szkoleni pod okiem fachowców. My zresztą współpracujemy z Wojewódzkim Pogotowiem Ratunkowym, ze służbami medycznymi po to, aby nasz personel właśnie w sytuacjach nagłych potrafił automatycznie zadziałać, bo to jest błyskawiczna, szybka reakcja. To jest komunikacja drogą radiową albo osobiście, kierownik pociągu z maszynistą, następnie z dyżurnym ruchu, z dyspozytorem i, co najważniejsze, z numerem 112, tak? Bo to wszystko trzeba synchronizować, czasu nie mamy, tak aby temu podróżnemu móc pomóc.
Bardzo dobrze, że mówi się o tym temacie coraz więcej. W ubiegłym tygodniu w naszym odcinku razem z instruktorką pierwszej pomocy używaliśmy defibrylatora, nawet osobiście. Mieliśmy okazję przetestować to urządzenie. To bardzo ważne, bo defibrylator to zwiększa szanse uratowania nawet do 70%, zatem warto. To bardzo dobrze, że Koleje Śląskie dbają o to, o swoich pasażerów i o to, aby te defibrylatory były w pociągach.
Tak, warto też zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. My nie jesteśmy zobligowani żadnymi regulacjami prawnymi, żeby takie urządzenia posiadać. To jest tak naprawdę dobra wola danego przewoźnika, w tym przypadku przewoźnika regionalnego, jakim jesteśmy. Wyposażyliśmy się w te urządzenia. No i też po to są organizowane szkolenia, żeby nie bać się ich użyć. Dobrze by było, gdyby pasażerowie też o tym wiedzieli, że tą skrzyneczkę można zabrać ze sobą, tak, na zewnątrz. Po pierwsze, jest to bezpieczne urządzenie dla osób, które posiadają rozrusznik serca. I rzecz, która mi chodziła po głowie w pierwszym zderzeniu z tą skrzynką, czy ja nie zrobię komuś krzywdy, gdybym musiała tego użyć. Zawsze, kiedy jest podejrzenie zatrzymania krążenia, tak, kiedy mamy podejrzenie, że ten pasażer nie oddycha, możemy użyć defibrylatora. Gdyby się okazało, że on jednak oddycha, krążenie funkcjonuje właściwie, to urządzenie po prostu nie zadziała, bo ono wyczuwa puls, więc to też jest istotne, aby właściwie wykonywać te kolejne kroki wedle instrukcji głosowej urządzenia, które nas nawiguje.
Rozpoczynacie dopiero tę kampanię. Wczoraj odbywały się nagrania do filmu. Możesz zdradzić jakieś szczegóły, czy to dopiero na naszą antenę trafi i wtedy nasi widzowie zobaczą?
Troszkę możemy powiedzieć, że sparaliżowaliśmy wczoraj delikatnie Pracę naszej bazy w Katowicach. Tak naprawdę wielkie ukłony dla wszystkich pracowników, którzy połączyli siły, żebyśmy mogli nagrać króciutki film edukacyjny. To byli pracownicy z poszczególnych biur. To był nasz pociąg, ale to było też duże wsparcie ratowników medycznych z Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego, którzy przyjechali na miejsce, aby wziąć udział w takim krótkim nagraniu, gdzie pokazujemy, jak wygląda synchronizacja na linii personel, ratownicy i współpraca właśnie z poszkodowanym w danej sytuacji, tak? Bo tak jak wspomniałaś, co jest istotne, oczywiście ta ręczna resuscytacja, polecana jak najbardziej, jest zdecydowanie potrzebna, ale jeśli mamy taki defibrylator pod ręką, to te szanse człowieka w oczekiwaniu na medyków rosną. Oczywiście medycy robią zawsze wszystko, co tylko możliwe, żeby dotrzeć jak najszybciej na miejsce zdarzenia, ale każda chwila, każda sekunda tak naprawdę ma wielkie znaczenie, więc mam nadzieję, że to nasze urządzenie AED, bo tak się nazywa, czyli ten automatyczny defibrylator zewnętrzny, będzie pomocne, oby jak najrzadziej, ale jeśli już dojdzie do takiej sytuacji, obyśmy wszyscy wiedzieli, że warto i nie należy się bać.
Za to będziemy mocno trzymali kciuki. Już na koniec, bo ja powiem Ci szczerze, że miałem okazję przejechać się kolejami śląskimi z Zabrza do Katowic jakiś czas temu, pierwszy raz od może nawet 2 czy 3 lat i byłem pod dużym wrażeniem po pierwsze komfortu jazdy i dwa też czasu, w jakim przemieściłem się z Zabrza do samego centrum województwa śląskiego, do właśnie Katowic. To tak wygląda na co dzień? Bo ja byłem pod ogromnym wrażeniem.
Staramy się, aby tak to właśnie na co dzień wyglądało, bo kolej to jest nowoczesny i szybki, również ekologiczny środek transportu. Chyba na to warto zwrócić uwagę, prawda? My odchodzimy od tych tradycyjnych biletów drukowanych na papierze, bo stawiamy na ekologię. Na to też stawiają nasi pasażerowie. Każdy, kto wsiada do pociągu, ma w ręku zazwyczaj swój telefon, coś czyta, coś przegląda. Tym samym może posiadać bilet zakupiony w aplikacji mobilnej, więc to na pewno jest przyszłość. No i jednak myślę, że tak jak wspomniałeś, ten czas przemieszczania się z punktu A do punktu B w przypadku transportu kolejowego, no wygląda naprawdę dobrze w zderzeniu z jednak dość zatłoczonymi drogami, których używamy.
Tak, zachęcamy do tego zwłaszcza ze względu na ekologię, na to, że jest to naprawdę rozwiązanie, które może uratować naszą przyrodę. Ratujemy przyrodę, ratujemy również ludzkie życie. O tematach Defibrylatorów. Temat defibrylatorów będzie się jeszcze w programie Lato na Bogato pojawiał. Ten film, na którego premierę czekamy, również w programie Lato na Bogato będzie można oglądać. Dlatego, kochani widzowie, zachęcamy do tego, aby oglądać kolejne odcinki, choć ten jeszcze się nie kończy. Już jeszcze mamy pewną niespodziankę dla Was. Wielkie dzięki, Patrycja, dziś za przybycie do naszego studia i do zobaczenia znowu.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam z tego miejsca wszystkich, którzy oglądają wasz piękny, wakacyjny program w tych cudnych okolicznościach przyrody.